Siarkowska, pan Robert Papliński z Fundacji Republikańskiej, pan Bartosz Saramak z Firearms oraz pan Tomasz Stępień z Firearms. Ja nazywam się Marcin Romanowski i tematem dzisiejszej konferencji jest projekt, obszerny projekt ustawy o broni i amunicji, przygotowany przez Solidarną Polskę wspólnie z ekspertami. Projekt, który ma na celu wzmocnienie, wzmocnienie celu w postaci obronności narodowej. Wprowadzamy w tym projekcie przesłankę, nową przesłankę dostępu do broni w postaci przesłanki obrony narodowej, a także racjonalizujemy wiele przepisów w zakresie dostępu do broni, w tym w szczególności znacząco ułatwiając dostęp do broni dla byłych żołnierzy, byłych funkcjonariuszy. Drodzy Państwo, obecnie doszło do diametralnej zmiany w zakresie sytuacji bezpieczeństwa w Europie. Oczywiście jest to związane z agresją Rosji na Ukrainę. Mamy do czynienia z sytuacją, w której te konwencjonalne siły zbrojne muszą być uzupełniane, wzmacniane właśnie przez społeczny komponent, społeczne wsparcie, jeżeli chodzi o obronę narodową. Stąd właśnie widzimy, że bardzo ważne jest posiadanie głębokich zasobów osobowych, sprzętowych, jeżeli chodzi o siły zbrojne, ale równie ważne jest utrzymywanie stałej, wysokiej gotowości bojowej terytorialnego komponentu sił zbrojnych. I to jest możliwe również w znacznym zakresie dzięki włączeniu, które proponujemy żołnierzy, funkcjonariuszy, a także byłych żołnierzy i byłych funkcjonariuszy w znacznie szerszym stopniu właśnie w system dostępu do broni, w ten system związany z celem z, z, w postaci, w postaci obrony narodowej. Drodzy Państwo, jesteśmy również przekonani, że nasz projekt w sposób bardzo ważny wpisuje się w cały system, który tworzy Strategia Bezpieczeństwa Narodowego Rzeczpospolitej Polskiej, a także w ramy tworzone przez ustawę o obronie Ojczyzny. Ustawa o obronie Ojczyzny stworzyła możliwość całościowego, kompleksowego systemu wzmocnienia obronności narodowej, a nasze propozycje niewątpliwie przyczynią się do tego, aby stanowiły ważny, istotny komponent wzmacniania kadrowego sił zbrojnych, ich rozwoju liczbowego. Także, drodzy Państwo, to jest ten projekt przygotowany wspólnie z panią poseł Siarkowską i pani poseł Anna Maria Siarkowska przedstawi więcej szczegółów naszego projektu.
Szanowni Państwo, ludzie nie mogą być bezbronni, zwłaszcza w sytuacji, kiedy bezpieczeństwo w Europie jest tak bardzo zagrożone. Widzieliśmy tuż po agresji Rosji na Ukrainę, że Litwa bardzo szybko wyciągnęła wnioski z obecnej sytuacji i zmieniła przepisy dotyczące dostępu do broni funkcjonariuszy sił zbrojnych, członków organizacji proobronnych i obrony terytorialnej. Zrobiła to w ciągu kilkunastu dni od agresji Rosji na Ukrainę. Polska niestety do tej pory w żaden sposób tych przepisów nie zmieniła, mimo tego, że jesteśmy na ostatnim miejscu, praktycznie ostatnim miejscu w Europie, jeżeli chodzi o ilość sztuk broni na stu mieszkańców. Za nami jest tylko Watykan. Za nami jest tylko Watykan, a wszystkie państwa Europy mają więcej broni niż my. A to my jesteśmy państwem frontowym. Zatem ta potrzeba zmian w tym obszarze jest potrzebą pilną, gwałtowną i mamy nadzieję, że nasz projekt odpowiada właśnie na te potrzeby i mamy nadzieję, że zdobędzie poparcie większości sejmowej. Chciałabym tutaj zwrócić uwagę również na to, że nasz projekt nie jest w żaden sposób liberalizacją dostępu do broni, ale jest racjonalizacją i zapewnieniem dostępu przede wszystkim właśnie dla żołnierzy sił zbrojnych, dla obrony terytorialnej i dla członków organizacji proobronnych. Rezygnujemy w tym projekcie z dotychczasowego systemu, w którym były cele, dla których ta broń była posiadana, na rzecz kategorii broni i te kategorie broni zgodnie z dyrektywą unijną do polskiego prawa implementujemy. Co więcej, to status żołnierza zawodowego, żołnierza terytorialnej służby wojskowej, jak i status żołnierza aktywnej rezerwy będzie umożliwiał posiadanie broni typu wojskowego przez tych funkcjonariuszy. To służby mundurowe, które są odpowiedzialne w pierwszej kolejności za zapewnienie bezpieczeństwa wszystkim Polakom, muszą mieć możliwość posiadania tego typu broni w taki sposób, ażeby mogli ci ludzie tej broni w razie W, czyli w razie wojny, szybko użyć. Nasz projekt odpowiada na tą potrzebę. Chciałabym również zauważyć, że wcześniej zostały złożone inne projekty regulujące ten obszar, projekty Partii Republikańskiej i projekt środowiska Kukiz piętnaście. Nasz projekt Przede wszystkim koncentruje się na celach związanych z obroną narodową i mamy nadzieję tutaj na współpracę z pozostałymi partiami, zresztą ta, z, z pozostałymi środowiskami politycznymi. Zresztą ta współpraca postępuje i y, oczywiście jest szansa na to, żeby w przyszłości przygotować taki projekt, który w sposób komplementarny będzie zmieniał obszar dostępu y, do broni i amunicji w Polsce. Czas zrezygnować z reliktów w postaci przepisów pochodzących z, jeszcze z P R L-u. Musimy mieć prawo, które w sposób jasny, jednoznaczny i w sposób adekwatny będzie odpowiadało na potrzeby związane z bezpieczeństwem państwa. Nasz projekt jest właśnie takim, um, odpowiada na te potrzeby i mamy nadzieję właśnie, tak jak wcześniej powiedziałam, że zyska on poparcie większości sejmowej. Szanowni Państwo, jesteśmy oczywiście otwarci na uwagi, zwłaszcza ze środowisk proobronnych, z ludzi, którzy zajmują się strzelectwem, którzy mają na co dzień, no ta, ta kultura broni nie jest im obca. Zapraszamy do konsultacji tegoż projektu. Nasz projekt oczywiście był konsultowany już z organizacjami proobronnymi, takimi chociażby jak Firearms United. Był konsultowany z organizacjami pozarządowymi, takimi jak Fundacja Republikańska, ale wciąż jesteśmy otwarci na uwagi. Można te uwagi do tego projektu przesyłać na adres mojego biura poselskiego. Nad każdą taką uwagą się pochylimy.
Jeśli macie Państwo pytania dotyczące tematu konferencji, to zapraszamy.
Ja mam pytanie, ale troszeczkę odbiegające od tematu konferencji. Mianowicie chodzi o raport opublikowany przez Helsińską Fundację Praw Człowieka, podsumowujący siedem lat reformy sądowej w Polsce. Czytamy w nim, że na przykład od dwa tysiące piętnastego roku postępowania wydłużyły się aż o sześćdziesiąt sześć procent. W dwa tysiące piętnastym roku na wyrok w procesie cywilnym czekaliśmy dziesięć miesięcy, w dwa tysiące dwudziestym pierwszym jest to siedemnaście miesięcy. O czym to świadczy w kontekście no, siedem lat reform Zbigniewa Ziobry?
To świadczy przede wszystkim o braku rzetelności i manipulacjach autorów tego raportu. Koncentrują się chociażby na roku dwa tysiące dziewiętnastym, gdzie był wyjątkowo wysoki, przekraczający w sposób znaczący wcześniejszy okres wpływ, który oczywiście powodował wydłużenie postępowań. Nie uwzględnia również ten raport w sposób odpowiedni faktu pandemii, a także nie zwraca uwagi na fakt, że mimo pandemii, w okresie wychodzenia w pandemii, na co pokazują dane już z tego roku, postępowania znacząco przyspieszyły, co jest również związane z elektronizacją wielu, wielu postępowań. Także wymiar sprawiedliwości zmienia się. Oczywiście Ministerstwo Sprawiedliwości ma tutaj ograniczone możliwości działania, bo po pierwsze Wiele reform jest warunkowanych zmianami w sądach wyższej instancji, a tutaj, jak wiemy, jeszcze nie było zgody politycznej, aby te, te zmiany przeprowadzić. Natomiast wszędzie tam, gdzie, gdzie możemy zmiany przeprowadzać w zakresie dostępności do wymiaru sprawiedliwości, to, to się dzieje. A jeżeli chodzi o dane, to odsyłamy tutaj na stronę statystyk Ministerstwa Sprawiedliwości. Liczby nie kłamią, pokazują, że w wielu obszarach postępowania w sposób znaczący po pandemii przyspieszyły. Bardzo dziękuję.
Jeśli nie ma więcej pytań, dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękujemy.